Porozmawiajmy o hejcie. Nieraz słyszałam, że ktoś jest wyśmiewany przez to, jakie ma buty czy markę telefonu. No jakby to jest porąbane. Ja na przykład mam w dupie, czy masz Nokię, czy buty z Pepco. Pomyśleć sobie, ile młodzieży boi chodzić się do szkoły przez swoją wagę, wygląd czy budżet. Dorośli później dziwią się, że młodzież robi sobie krzywdę lub zamyka się w sobie. Lub jak ktoś napisze w komentarzu, o co chodzi, to ludzie piszą od razu New Gen. Lub jak ktoś nagra film, że jest ładny, to będzie wyzywany od ego to puch. A jak nagra, że jest brzydki, to od atencjuszek. To jest chore, ponieważ jeżeli otyła osoba nagra TikToka, to będzie wyzywana od grubasów czy ulanych świń. Jakby ludzie nie rozumieli, że niektórzy po prostu nie mogą schudnąć przez chorobę, albo jak osoba w wieku 10 lat wrzuci coś na TikToka, to od razu spływa na nią fala hejtu, że TikTok 13+. Ludzie chyba nie wiedzą, co to zgoda rodzica. I zamiast napisać dziecku miły komentarz, to hejtują, jakby wcale nie korzystali z TikToka w wieku 8 lat. Czyli jak nie mam Jordanów czy Nike i iPhone'a 16 Pro Max, to jestem gorsza? No nie, bo nie każdy ma multum nielimitowanych pieniędzy.